Prozaiczna rzecz, która z mojego własnego doświadczenia, kiedy podróżowaliśmy z żoną i z dziećmi naszymi, polecieliśmy na Zakynthos do Grecji i córka nagle dostała gorączki. Oprócz tego ubezpieczenia z biura podróży, bo to był wtedy wyjazd zorganizowany, chcieliśmy swoje, no i okazało się, że ma zapalenie ucha.
Mhm.
No, w sobotę idziemy na kontrolę, a lekarz mówi, no jeśli chcecie wracać, to na własne ryzyko.
Tak.
Nie, ja nie wyrażam zgody na lot, a nam szczęka opadła. Okazało, no musieli zostać dłużej. Ja wróciłem z synem w niedzielę. Córka korzystała właśnie z kosztów leczenia, a moja żona jako opiekun jej skorzystała z tego assistance. Przedłużyli im pobyt do wtorku wtedy, bo we wtorek mieli kolejną wizytę kontrolną. Okazało się, że to ucho już nadawało się do lotu. W środę rano taksówkę do hotelu, z hotelu na lotnisko. Lot był Zakynthos Ateny, Ateny Warszawa i z Warszawy do Krakowa przywieźli e, tak, prosto do domu taksówką.
Prosto do domu. Hm.
<laughs> Takie, takie przygody, a ja z synem wtedy mieliśmy czas dla siebie. <laughs>
<laughs>
Radio Famka.